Witam. Jak widać, jesteśmy w składzie czwórki: Danucia Szafoni, Małgosia Kosakowska i Marianna Olszak.
Dzień dobry.
I teraz mamy taki temat, który był dla mnie no, nieznany jeszcze do niedawna. Dopóki nie zaczęłam myśleć o tym, jak sobie wszystko zmieniać w życiu, to y, praktycznie ten temat dla mnie w ogóle nie istniał. A nakierowała mnie na, ten, na tę właśnie dziedzinę rozmowy dzisiaj Małgosia Kosakowska, ponieważ ona, no, robimy to nasze koło życia od pewnego czasu w rozwoju osobistym. A nie przyszło mi do głowy nawet to, że przecież takie koło życia tyczy się wszystkich osób, które no, są świadome swojego życia, bądź nieświadome, bo jak się okazuje, ja przez całe swoje życie żyłam praktycznie nieświadomie. <laughs> To może trochę dziwnie zabrzmi, ale niestety tak wygląda. Ponieważ ja tutaj pokażę, co to takiego jest to koło życia.
No pięknie widać, dobrze, dobrze. Trochę do środka bardziej. O tak, tak.
<laughs> No właśnie.
Dobrze.
I to koło życia nasze można nazwać również inaczej. To jest heksagon. On w tym przypadku ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem przegródek. Natomiast są osoby, które e, mówią o rozwoju osobistym i dzielą te części jeszcze na więcej etap, etapów takich, e, rozdzielają to. Natomiast mnie się wydaje, że siedem w zupełności wystarczy i to będzie pewnie to koło życia na kilka naszych przyszłych spotkań też. Dzisiaj bym się chciała zająć finansami i biznesem, ponieważ jedno z drugim jest połączone, a szczególnie ma to niebywałą wartość właśnie od momentu, jak zaczęły się lockdowny i to, co przyszło z, razem z nimi do dnia dzisiejszego. I ja przez szereg lat pracowałam, prowadziłam własną działalność, ale tak naprawdę to nigdy nie spotkałam się ze szkoleniami czy nauką w szkole na temat biznesu, na temat finansów, bo pierwszy jest biznes, czyli coś, co pozwala nam zarabiać, a finanse to jest drugi etap, czyli jeżeli na, uda nam się w życiu zgromadzić bądź w taki przemyślany sposób gromadzimy pieniądze, to potrafimy je w, w ramach finansów odpowiednio rozdzielić tak, by być zabezpieczonym na dziś, jutro i w przyszłości, dalszej przyszłości. I mm, ja ze swojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że y, moja edukacja jest w tej kwestii w ogóle od niedawna i rozwój jest też od niedawna. I przyznam szczerze, że jestem w wielu przypadkach bardzo zaskoczona tym, co słyszę od osób, które mnie czegokolwiek chcą nauczyć, a szczególnie właśnie w tych dwóch dziedzinach. I to te pytania również kieruję do moich rozmówczyń. Tym razem może Danusia się wypowie, jak te biznesy i finanse ona widzi u siebie.
Mhm. To, to koło życia to jest właśnie, dopiero tak też niedawno uświadomiłam sobie, jak bardzo ważne jest to koło życia. Ja wcześniej jakby miałam, słyszałam coś tam o tym kole życia, ale wyglądało to tak, że spoglądałam sobie na to i sobie patrzyłam na te kolejne, kolejne przegródki i zaznaczałam, no finanse to ma na przykład na takim poziomie, zdrowie na takim i tak dalej. Wychodziło oczywiście bardzo kanciaste koło, do tej pory tak jest jeszcze, ale to wtedy jeszcze nie potrafiłam nic z tym robić i tak właściwie to zupełnie nie wiedziałam, na czym to polega. Tak jak tu, Elu, wspomniałaś na temat finansów, nigdy nas nikt nie uczył. Ja nawet z biznesem nie miałam za bardzo do czynienia, bo ja przez całe swoje życie pracowałam na etacie i dopiero wtedy, kiedy, kiedy już byłam na emeryturze, dopiero wtedy gdzieś tam przez przypadek chyba nawet trafiłam na network i to zaczęło mnie wciągać, zaczął mnie wciągać ten, ten rozwój osobisty. I teraz im bardziej się w to zagłębiam, tym bardziej zaczynam rozumieć, o co chodzi w tym kole życia, że to nie chodzi o to, żeby sobie postawić kropkę w odpowiednim przedziale i na przykład i, i dostrzec, bo, bo też taką miałam tam świadomość, że to, gdzie jest najmniej, najniż, najniżej, to ten, ta kropka, to od tego należy zacząć pracować. Ale tutaj teraz im bardziej w to się zagłębiam, tym bardziej zaczynam rozumieć, że to nie o to chodzi, żeby sobie tylko zaznaczyć, tylko chodzi też o to, wiadomo, że od tego, co jest naj, najniżej, najmniej punktów ma jakby, od tego musimy zacząć pracować, ale musimy sobie też zadać pytanie, czego chcemy. I to nie chodzi o to tylko, żeby wyznaczyć sobie kwotę na przykład, którą chcemy zarabiać w tym swoim biznesie. Nie chodzi o to, żeby wyznaczyć sobie liczbę tych osób, które mamy w teamie, Nie chodzi o to, żeby zaznaczyć sobie, ile punktów chcemy mieć w naszym, naszym teamie, żeby osiągnąć jakąś kwotę. Chodzi też o to, żeby, żeby popatrzeć na to trochę inaczej, żeby popatrzeć na to, co nam to da, co, co my osiągniemy przez to, że, że będziemy, że, że, że popracujemy nad tym i osiągniemy to, czego chcemy. Jak my się, co da nam taką świadomość tego, kiedy będziemy wiedzieć, że my osiągnęliśmy to, co chcemy. Jeżeli chodzi o finanse, to ja nie miałam zielonego pojęcia o tym, co w ogóle, jak, jak sobie rozkładać te. Dopiero tutaj też uczę się tego, jak, jak pracować. Teraz no, staram się też robić to, przekazywać. Mnie tego nikt nie uczył, bo, bo też moi rodzice tego nie wiedzieli, nie wiedzieli moi dziadkowie o tym. Teraz ja, mając coraz większą świadomość, staram się przekazywać to swoim dzieciom, swoim wnukom i ich uczyć, żeby, żeby nie musieli robić tego wtedy, kiedy będą już na emeryturach. No może na razie tyle.
<laughs> No, to bardzo dużo. To Małgosiu, teraz ty się wypowiedz, jak to u ciebie wyglądało.
Zanim powiem, jak to u mnie wyglądało, uzupełnię Danusi wypowiedź, bo ta jej końcówka, żeby nie musieli, na ich emeryturach było inaczej, to my chcemy właśnie dotrzeć do osób, żeby nie myśleli o tym, co będzie nawet na emeryturze, tylko już tu i teraz, dzisiaj. Żeby to dzisiaj wiedzieli, jak postępować, żeby być zabezpieczonym na to, co może przyjść najgorszego. My jesteśmy tutaj, bo pracujemy nad tymi swoimi sferami życia. Tak jak mówiła Elżbieta, mamy ich kilka, możemy pracować nad pięcioma, dziesięcioma, zależy, co jest dla nas najważniejsze. Ale najważniejsze w tym jest to, żeby to koło było tak jak koło, proste, łagodne, równe, a nie wyglądało jak zębatka. I na tym to polega ta praca, nad tym nas, nad tą naszą sferą życia. My, my wybieramy taką sferę, nad którą chcemy pracować, która nam przyniesie w danym momencie największą korzyść, bo pracując nad jedną sferą, yy, poprawiają się następne sfery, pozostałe. A że mówimy dzisiaj o biznesie i finansach, no to właśnie tu po to jesteśmy. Jakby ktoś chciał zajrzeć w głąb naszego YouTube, to zobaczy, o czym my tu mówimy. Cały czas o tym, że czas na rozwój, na zmiany jest zawsze. I jeżeli pracujemy nad tym, żeby mieć większą świadomość, jak ten biznes nam ma wychodzić i jak przez tą pracę w biznesie mają się podnosić nasze finanse, tak Tak będzie po prostu y, lepiej w przyszłości. A nie chodzi o to tylko, że, że my się zwracamy jako emerytki do osób w naszym wieku. My się zwracamy do wszystkich, a szczególnie do młodych. Bo jak, jak mówiła już tutaj chyba Danusia czy Elżbieta, nawet w szkole nas tego nie uczyli, rodzice nie przekazywali. I wiecie, że do dzisiaj w systemie szkolnym nie ma tego, żeby się, żeby uczyć podstaw takiego finansowego zabezpieczenia, jak masz postępować, żeby, żeby być zabezpieczonym finansowo. Bo y, przykład jest taki, jeżeli ktoś jest niewyedukowany, wygra sześć milionów w totka, to on raz dwa to rozpuści, dlatego że nie ma tej wiedzy. Jeżeli już ma te pieniądze. Bo my tutaj mówimy też o biznesie, że dążymy o tym w tym naszym networku, żeby te finanse były większe, żeby mieć tą stabilizację. To może na tyle. Zobaczymy, co nasza Marianna kochana powie.
Pięknie, Małgosiu, to ujęłaś i właśnie edukacja jest tym, czym my się zajmujemy już od dłuższego czasu. Marianno, ty ze swojej strony też się podziel z nami, co się tam dzieje. <laughs>
No ja potwier- po, popieram to i potwierdzam to, co wy mówicie, bo ta edukacja finansowa jest bardzo ważna. I jeżeli chodzi o, o, o biznes, no bo o, o finansach mamy mówić później, jeżeli chodzi o biznes, no to rzeczywiście trzeba to odpowiednio zaplanować, bo ja widzę na przykład u swoich wnuków, nie wszystkich, ale tych młodszych, że jak dostaną jakieś kieszonkowe, to wydają natychmiast. I trzeba po prostu rzeczywiście, tak jak mówiły moje poprzedniczki, uczyć swoje wnuki, bo dzieci, przynajmniej w moim przypadku, no to już nie są dorosłe i, i nie bardzo chcą słuchać tego, co im się mówi, mają swoje podejście do tych spraw. <clears throat> Ale trzeba po prostu, bo aha, może jeszcze wtrącę coś takiego, że większość milionerów czy miliarderów zaczynało od grosza czy od dolara i ciężką pracą dochodzili potem do tych swoich milionów czy miliardów. Więc po prostu tutaj trzeba y, y, nacisk położyć na oszczędzanie, a potem jak już mamy więcej pieniędzy, to należałoby je inwestować, żeby tak jak Małgosia mówi, ktoś wygra milion i go natychmiast straci, bo on nie potrafi, nie pomyśli o tym, żeby zabezpieczyć się na przyszłość. Trzeba się zabezpieczyć, że gdyby się cokolwiek stało, nie możemy pracować, żebyśmy przynajmniej mieli to zabezpieczenie na rok. I wtedy jest to bezpieczeństwo finansowe.
I, i po prostu ciągle musimy o tym myśleć i tak pracować, żeby zabezpieczać się na dłuższy czas, a jak mamy większą kwotę, to inwestować, a nie wydawać na konsumpcję. No tak, z takich ogólnych rzeczy na razie tyle powiem.
No tak, jak widać, każda z nas troszeczkę inaczej do wszystkiego podchodzi, ale mm, dlaczego my już od dłuższego czasu w ogóle mówimy o network marketingu i o tym, że jest tu in, inna forma pracy, inna forma zarabiania, inna forma e, kształcenia się, bo nie ukrywam, że mm, network marketing w moim życiu i te y, wszelkie szkolenia, które przechodziłam, przechodzę i pewnie przechodzić będę, bardzo otwierają umysł. Umysł na ludzi y, mądrych, światłych i takich, którzy potrafią dobrze doradzić. Bo nie wystarczy pracować, żeby się zatyrać i praktycznie nie mieć ani zadowolenia z życia, ani zadowolenia z tego, co się robi, ani zadowolenia z czasu wolnego. A network marketing jest właśnie taką dziedziną pracy, która uczy tego, by mieć finanse, by mieć zdrowie i mieć czas dla siebie na rzeczy, które nas interesują, które dają nam satysfakcję. I mnie, ja tutaj jestem jedną z osób, która biznes robiła całe życie, ale to był taki biznes w cudzysłowie, bo okazuje się, że też nie miałam do niego prawidłowego podejścia. I efektem tego było to, że praktycznie stworzyłam sobie na tamten moment jakieś <clears throat> godne życie i, i zrobiłam to, co chciałam, bo zrobiłam. Na, natomiast, no bo stworzyłam dzieciom warunki do życia, pobudowałam dom, ale to nie spowodowało u mnie um, wiedzy takiej, że to, co zrobiłam tu i teraz dla lepszego naszego życia, nie, nie spowodowało to zabezpieczenia na przyszłość, bo mm, jedyne zabezpieczenie, jakie miałam, to były składki na ZUS i emerytura podstawowa, która na dzień dzisiejszy to trudno powiedzieć, żeby starczyła na cokolwiek. I e, można sobie taką emeryturę wypracować jak najbardziej, ale dopiero, y, dopiero w przyszłości. Dlatego, że y, I właśnie tutaj Małgosia bardzo dobrze powiedziała, że my nie mówimy tutaj tylko do osób w naszym wieku bądź ciut młodszym w okresie przedemerytalnym. Nasz przekaz jest przede wszystkim do osób młodych, by się kształciły, by szukały wiedzy poza ogólnie dostępnymi i ogólnie rozgłaszanymi wszemi wobec w różnych mediach. Są jeszcze inne media, które właśnie działają szkoleniowo, bardzo szkoleniowo. I tu trzeba szukać tej prawdziwej wiedzy. I właśnie o tych finansach, że te finanse należy dzielić, że to, co się zarobi, to trzeba dzielić na, na to, żeby mieć poduszkę bezpieczeństwa na już, na dużo dalszy okres, na inwestycje bieżące, no i na przetrwanie od pierwszego do pierwszego. Więc proszę zobaczyć, ile w tych finansach mamy przegródek w samych finansach, bo biznes jest biznesem. I wariant A to jest tu, gdzie pracujemy tu i teraz, o czym mówi Don Failla. Natomiast <clears throat> to, co możemy zdobyć w network marketingu, to jest to, o czym się właśnie my teraz uczymy. I taką wiedzę y, y, powinny posiąść osoby im młodsze, tym lepiej. I dlatego Danusia tutaj mówiła i Marianna o tym, że wnuki już powinny się edukować, ponieważ tego w szkole nie dostawaliśmy, nie dostajemy i dostawać prawdopodobnie nie będziemy. Więc tutaj z tymi finansami też bym teraz chciała w ten dział pod, wejść na krótko, bo już i też i czas nam się kończy, jak się okazuje. <laughs> Także Danusiu. Danusiu, zamyśliłaś się,
<laughs>
<laughs> bo widzę, że ten temat finansów właśnie aż zatyka.
Już, już jestem. E, tak, tak. E, ja może tutaj jeszcze też trochę wrócę do, tej, do tego właśnie takiego biznesu tradycyjnego, czy, czy tej pracy na etacie, gdzie tam nie ma osoby, które nawet mają coś więcej, to wcale niechętnie się tym dzielą, nie, nie, niechętnie dzielą się swoją wiedzą. Nie wiem, z czego to wynika, czy to po prostu wynika z tego, że nie chcą, żeby, żeby ich przewyższyć, czy nie wiem, do, nie wiem, nie zastanawiałam się właściwie nad tym nawet, dlatego tej, dlaczego tej wiedzy nie przekazują.
Dokładnie.
Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o network, to to jest tutaj właśnie niesamowite to, że, że mamy, spotykamy ludzi naprawdę wielkich, ludzi, którzy niejednokrotnie zaczynali od zera i doszli do bardzo wysoko. I to są ludzie, którzy są otwarci na to, którzy dzielą się swoją wiedzą, którzy jakby pragną tego też, żeby, żeby każdy z nas osiągnął to, co oni osiągnęli. I tutaj właśnie dlatego polecam wszystkim ten network, polecam posłuchanie tych osób, które są naprawdę, mają otwarte serca, otwarcie dzielą się z tym i otwarcie robią wszystko, żeby nas tego nauczyć. Taką wiedzę, jaką tutaj w networku osiągnęłam, nigdzie wcześniej nie słyszałam. Nie słyszałam właśnie tak, Elu, tu mówiłaś o tych, o tych różnych działach tego swojego, znaczy przegródkach tego swojego finansowania, gdzie ile odkładać. Ja po prostu byłam taką osobą, która, która bardzo dużo rozdawała i wydawało mi się, że, że, że to jest fajne, bo, bo dużo daję, bo robię wszystkim prezenty i tak dalej. A to wcale nie o to chodzi w tym. I tutaj dopiero się tego uczę. Tyle.
Małgosiu?
Tak. Jak mówisz już, Danusiu, o tym rozdawaniu, to też dzisiaj jestem bardziej świadoma, że ja wolę y, wnuczkę przykładowo uświadomić y, na temat finansów, niż dać jej czekoladki, bo ona będzie miała z tego większą korzyść. Nawet gdyby ona tego nie rozumiała, że wolałaby jako dziecko czekoladki. Dobra, masz jedną czekoladkę, ale tutaj dostaniesz wiedzę ode mnie na poziomie twojej, twojego wieku. I to jest naj, na, na, bezcenna wartość, jaką my tu dostajemy. Ja jeszcze nie pracując w networku, to też nie wiedziałam, co to jest ta poduszka finansowa, ta wolność. My nie, nie chcemy być bogaczkami, my chcemy być wolne finansowo, a wolność finansowo to jest właśnie to, jak już jesteś zabezpieczona, jakbyś nie pracowała na rok, to już jesteś wolna finansowo. To naprawdę nie jest tak dużo, a nie wiadomo, znowuż nie jest tak mało, ale masz ten komfort. To jest ta wolność, że ty się nie denerwujesz, że jakbyś czegoś, coś się stało, bo my już nie pracujemy zawodowo, ale gdybyś zachorowała, że nie możesz pracować już dodatkowo w ogóle, to to, co tu robimy, nasz network marketing, my pracujemy nad dochodem pasywnym. Niezależnie od tego, czy ty y, pracujesz, czy nie, to jak wypracujesz pewien dochód, to on ci cały czas, czy ty leżysz, czy ty, czy, czy śpisz, czy ty pracujesz, cały czas go masz. I o to w tym wszystkim chodzi. I o uświadomienie osób, że dzisiejszy świat tak pędzi i nie wiadomo, co jeszcze nas czeka. Być może nawet wiemy, co nas czeka, ale nie wypada o tym mówić, bo jeżeli ktoś ma umysł otwarty, to sam to zauważy. Żeby na ten czas mieć plan B, a network marketing jako biznes to jest najlepszym planem, jaki może być, bo możesz pracować, robić to, co robisz do tej pory i możesz uczyć się network marketingu. Nie znaczy, że ty będziesz od razu nie wiadomo, jakie efekty osiągał, ale ty już się nauczysz w razie W, ty wskakujesz na głęboką wodę i już wiesz, co masz robić.
I o to tu w tym wszystkim chodzi. I jak pracujesz nad tą sferą y, biznesu i finansów, no to jednocześnie to, to te inne sfery się poprawiają, więc my tutaj o tym mówimy, co my same robimy, co byśmy chciały, żeby inni robili. Dziękuję.
Marianno,
Ja jeszcze do tego dodam, bo właściwie to o moje poprzedniczki bardzo dosyć szczegółowo na ten temat mówiły. Ja tylko teraz dodam o tym, że w społeczeństwie większości osób nie ma tej świadomości dotyczącej finansów, pieniądza zwłaszcza. Ludzie uważają, że jeżeli ktoś ma pieniądze, to je ukradł. I tutaj trzeba, i że pieniądze to są właśnie bardzo negatywne pojęcia czy osądy na ten temat mają. I trzeba uświadamiać osoby, że pieniądze są bardzo ważne i że by mieć pieniądze, to trzeba zarabiać i trzeba pozytywnie o tym myśleć, bo pieniądze potrzebne są nam właściwie do życia, do tego, żeby mieć na polepszenie zdrowia, na, do, na zdrową żywność, na suplementy, jeżeli potrzeba, które też są wtedy, jak nam zdrowie się pogarsza, to musimy sobie w jakiś sposób poprawiać i na to wszystko potrzebne są nam pieniądze. I pienio- trzeba zmienić myślenie na temat pieniędzy, że pieniądze są wartością, nad którą trzeba pracować i trzeba starać się, żeby właśnie je zarabiać. I to jest takie ważne. Nie można negatywnie na ten temat myśleć. Masz, to ukradłeś. To jest po prostu negatywne myślenie i to nie jest prawdą. Jeżeli ktoś ma, to znaczy, że zapracował. I, i trzeba tę świadomość zmieniać w społeczeństwie. To ja tyle mogłabym dodać.
no i cudownie Marianna, że tak powiem, podsumowała tutaj, bo pieniądze to narzędzie, narzędzie do życia, do tego, by być pomocnym dla innych, ale też jest to, jest to wartość, którą należy szanować i nie można mówić, że pieniądze są niedobre, że, że, że tylko ludzie negatywni je posiadają. Właśnie pieniądze należy kochać, przyciągać do siebie i dzielić się wiedzą, jak je pozyskiwać tak, żeby było dobrze. I to na tyle na dzień dzisiejszy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do usłyszenia.